Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast.
Dobrze. Może jednak zajrzę do ich stolików nocnych. O! Monokl Lukasa i dziennik Lukasa. Dobrze. Sprawdźmy dziennik. 3 strony aż. Obudziliśmy się w dobrych nastrojach. Nastał jeden z tych słonecznych poranków. Zazwyczaj dni są tutaj ponure, niebo zachmurzone, a wiatr jest chłodny. Nasze dzieci nalegały na to, aby wybrać się w podróż. Zniknęły bez słowa tuż przed obiadem. Poszliśmy ich szukać. Powinniśmy wrócić przed zmrokiem. Przecież nie chcemy starcia z potworami. To mało powiedziane. Bardzo lubią wskakiwać do jednej z trzech łodzi, które skonstruowałem, i zapuszczać się daleko w głąb morza. Jest tu wiele wysp i zatok. Chyba wiem, którą wyspę mogły wybrać. Ciekawe. Jest nawet monokl. Faktycznie. Może popłynęli łódkami, ale nie widziałam, żeby tu były gdzieś w pobliżu łódki. Najwyżej rozejrzymy się po okolicy za chwilę. Chciałabym natomiast jeszcze zobaczyć, co mają w szafie. Smycz króliczka Ingrida. O, nazywa się Ingrid. I tarcza. Tarcza. Nie, no nie będę im zabierać tej tarczy. Na razie. Nie wrócili. Dobrze. Zobaczmy, co jest tutaj. O. O. Wow. Tego się nie spodziewałam. Widzę, że mają niezłą broń. Dobrze. Ciekawe. A tu mają naboje. No, a tu mają nawet jakieś wdzianko. I ciasteczka. Najważniejsze to są ciastka. No to co? Może zabierzemy jakąś broń i pójdziemy poszukać tych łódek. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
O! Okej. To jest niezły sprzęt. Na pewno go bierzemy ze sobą. No i naboje. Dużo ich. Basic, Advanced. Żeby tutaj weźmiemy więcej. Co my tu mamy? Jakieś pistolety. Może się przyda. Też fajne. Widzę, że mają cały tutaj stolik do tego. O! Ciekawe. To ma sens. Jakoś muszą wytwarzać tą broń. Są zwykłymi farmerami. Tu nic nie ma. No dobrze. Udamy się w podróż. To jest niezły sprzęt. Może jednak zostawmy jeszcze to mięso. Jakoś nie chcę z nim chodzić. Weźmiemy mięsko. Na pewno. To może zostawię sobie na potem. Ciekawe wyposażenie, powiem wam. No dobrze. Jest noc, ale myślę, że będzie lepiej nawet szukać, bo jak będzie się coś świecić, to od razu zauważę. O! Co my tu mamy? Przystań? Dobrze. Dobrze. Tu tylko kurczak. O, szkielet. Spróbujmy, jak działa to cacko. A, nieźle nawet. No i po sprawie. O, widzę, że przy okazji mają tutaj obróbkę drewna. Pewnie tutaj te łodzie konstruuje. No i mam łódkę. No to co? Wyruszamy w drogę. Tylko gdzie oni mogli popłynąć? Tu wszystkie okolice znam. Tam będą te wzgórza.
Dobrze. To co? Płyniemy. Tam będą te góry. Moglibyśmy popłynąć tam, gdzie słońce, albo przed siebie. Może spróbujemy najpierw przed siebie. Wow. Ale rafa. Okej. Dobra. O, widzę ich łódki. Okej. Okej. Wygląda, że jest tu bezpiecznie w miarę. Czy tam są? Nie. Myślę, że skoro tu zaparkowali, to... Czy przypłynęli, to... Przeładuję broń. No dobra. Sprawdźmy teren. Tam nic dalej nie widzę. Ach, ten żwir. Nie fajnie się po nim chodzi. No, troszkę lepiej. O, króliki. Śmieszna wysepka z jednym drzewem. Ciekawy widok. Słyszę lawę. Okej. O! Triceratopsy. Są tu dinozaury. Lepiej uważać. One nie są drapieżne, ale przecież jakieś mogą tu być w pobliżu. Że przyjrzymy im się bardziej z bliska. Ojej.
No. Widzę, że tu bardziej mroźnie. Zobaczmy, jest bliska. To bardziej tą broń. Okej. Hej. Ale gdzie jest ta rodzina? Fajnie, że te są nieagresywne. Trochę tu zimno. Okej, okej, okej. Okej. Dobra. Może się lepiej od nich odsuńmy. No ale gdzie jest ta rodzina? Może tam coś się czai. Ale nic nie widzę. Nie widzę jakichś drapieżników. Może tam dalej są. Okej, okej, okej. Dobra. No to nazwiemy tą wyspę Wyspą Triceratopsów. Ale gdzie jest ta rodzina? Przeładuję. Może wróćmy się tam. Że coś przeoczyłam. To możliwe. <gasps> Tam jest dziewczyna. Oh my god. Aż z wrażenia wpadłam. Hej?